W szkole mądry dyrektor wpadł w słuszny gniew. Czemu chcesz samolubie sam ćpać? Cały towar niesprawiedliwości wbrew wszystkim uczniom porówno masz dać. Hera, koka, hasz, LSD. Ta zabawa po nocach się śni. LSD, hera, koka i hasz. Podziel się z kolegami, czym masz. To wspaniały był i oryginalny gest. Odpór złu szkoła powinna dać. Jimmy wraz z kolegami już w raju. Jest! Wszyscy.